Będziemy dzisiaj rozmawiać o rodzajach słuchawek, czym się różnią douszne od dokanałowych, czym się różnią wokółuszne od nausznych, co to są słuchawki zamknięte, otwarte, mniej więcej jak brzmią. Oczywiście wiadomo, że są od wszystkiego wyjątki, ale są to wyjątki nieliczne, jeżeli macie do wydania nie więcej jak tysiąc złotych. Myślę, że ten poradnik Wam dużo tutaj w głowie rozjaśni. Zaczynamy od słuchawek, które są określane mianem dousznych, douszne słuchawki, wkłada się do ucha, nie do kanału. Są to słuchawki e, konstrukcji, jak widać, e, czym się charakteryzują? Charakteryzują się mniej więcej kiepskim dźwiękiem, kiepskim tłumieniem, e, tym, że są polecane dla osób na przykład, e, nie wiem, starszych. Możecie je kupić babci, e, która chce posłuchać radia i chce słyszeć, o czym mówią, a nie potrzebuje jakości dźwięku. Generalnie e, tych słuchawek raczej staram się nie sprzedawać, nie polecam ich, bo no, są kiepskie po prostu. Takiego typu słuchawki raczej nie zdarzają się, bezprzewodowe. Jedynym takim, powiedzmy, że prawie że wyjątkiem są słuchawki Apple'a. Te AirBudsy to są słuchawki, które łączą mniej więcej w sobie cechy słuchawek dousznych i dokanałowych, ponieważ wkłada się prawie że praktycznie do kanału, ale nie mają gumki, która tłumi dźwięk, więc z jednej strony są wygodne, z drugiej strony niewygodne, wszystko zależy od Was. Kolejne słuchawki, tak jak już mówiłem, to są słuchawki dokanałowe, wkłada się je do kanału. To są akurat słuchawki Takstarka, drewniana budowa, podwójne gumki, z reguły one mają gumki pojedyncze. To są akurat słuchawki tak zwane asymetryczne, jak zauważycie, różnica pomiędzy jednym a drugim kanałem w długości kabla jest znaczna. W tej chwili wyrównałem kabel i na splitterze i tutaj mam taki zapas. Chodzi o to, żeby można było słuchawki sobie założyć za ucho i żeby sobie spokojnie wisiały na szyi. Dzięki temu, jeżeli one Wam wypadną gdzieś z uszu, to nie spadną na glebę, nie wkręcą się w rower. Oczywiście nie polecam na rowerze w słuchawkach dokanałowych, bo można się bardzo szybko ze Świętym Piotrem spotkać, co raczej jest niepolecane, prawda? Subskrybenci mi będą. Tak czy inaczej, kolejnym przykładem słuchawek dokanałowych są E dziesięć, Soundmagic E dziesięć. Słuchawki fajne, symetryczne. Są to też słuchawki takie najbardziej uniwersalne ze względu na to, że można je założyć normalnie do kanału, a można też założyć kabel za uchem i wtedy dopiero do kanału i takim elementem zjechać kablem pod szyję. Dzięki temu trzymają się bardzo mocno i ograniczamy bardzo tak zwany efekt mikrofonowy. To jest ocieranie się kabla o elementy odzieży, kurtki czy czegokolwiek, co powoduje charakterystyczny dźwięk w słuchawce. Słuchawki oczywiście dokanałowe mają przeważnie charakterystykę dźwięków w formacie V, czyli podbite basy, podbite góry i wycofana średnica. Są to raczej słuchawki do słuchania muzyki jakiejkolwiek dynamicznej. Nie polecam ich osobom, które chcą posłuchać muzykę klasyczną. Są oczywiście wyjątki, słuchawki armaturowe, które mają bardzo niewiele basu, z reguły bardzo niewiele basu.
Przeważnie podkreślone średnice i krystaliczną górę. Przetworniki armaturowe zostały stworzone dla osób niedosłyszących, mają za zadanie przenosić bardzo dobrze średnicę i górę, a basy się pomija, bo osoby niedosłyszące pierw tracą właśnie górę, potem średnicę i zostaje im sam bas, więc to trzeba uzupełnić. Słuchawki oczywiście dokanałowe, douszne, dokanałowe bywają bezprzewodowe, bywają całkowicie bezprzewodowe, tak jak jedna z moich recenzji, słuchawki Cowon C T pięć. Bywają też na przykład połączone kabelkiem, takie jak Beyerdynamic Byron Wireless, czy mm, jakieś tam Sound Magiki, nie wiem, E jedenaście B T. Akurat te jedenastki mają y, taką konstrukcję, że mają w sobie y, taki pałąk, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Jest pałąk, zakłada się go to też na szyję, słuchawki idą do uszu, jest fajnie, oprócz tego magnesik, żeby słuchawki się fajnie trzymały. Dalej mamy słuchawki nauszne. Z czym to się je? Drodzy Państwo, słuchawki nauszne to są słuchawki, które opierają się na małżowinie usznej, tak jak na przykład Marshall Major trzy Bluetooth. Zakładamy słuchawki i całkowicie odcina nas to od otoczenia. Są to słuchawki konstrukcji zamkniętej, tak jak mówiłem, nausznej. Polecane są głównie dla osób, które cenią sobie troszkę bardziej jakość dźwięku albo nie mogą z jakichś przyczyn nosić dokanałowych czy dousznych. Słuchawki te przeważnie też grają raczej na planie fałki, czyli podbite basy, podbite góry, wycofana średnica. Są polecane do transportu miejskiego, tam gdzie musimy się odciąć od dźwięku. Słuchawki nauszne półotwarte bywają, ale rzadko. Raczej się tworzy konstrukcje całkowicie otwarte, takie jak y, słuchawki Koss K S C siedemdziesiąt pięć T. Są to słuchawki konstrukcji otwartej całkowicie, zakłada się je na uszy takimi haczykami, jak widzicie. Przetwornik nie jest zamknięty zupełnie, jest po prostu płaski, jest tu gąbeczka. Są to słuchawki polecane dla wszystkich spacerowiczów, z pieskiem wychodzicie na spacer, chcecie posłuchać muzyki, ale chcecie też słyszeć, czy jakieś tam wilki się nie zbliżają, czy inne niedźwiedzie i dzięki temu jesteście troszeczkę bezpieczniejsi. Chyba że macie chihuahua, to współczuję. Są też słuchawki na przykład takie jak Koss Porta Pro, są to słuchawki też konstrukcji otwartej, polecane raczej dla rowerzystów, dla osób uprawiających sport, słuchających w domu muzyki, też elegancko pasują na uszy, są bardzo, bardzo wygodne, ale nie tłumią w ogóle dźwięku, więc do autobusu, do tramwaju raczej nie polecam, ponieważ wszyscy będą słyszeli, czego słuchacie i wy będziecie słyszeć wszystko, o czym rozmawia tramwaj, autobus, więc tutaj akurat się zupełnie nie nadają. Słuchawki typu nausznego są chyba najczęściej produkowanymi słuchawkami, które są bezprzewodowe, obok dokanałowych, które powoli doganiają tą kategorię. Słuchawki tego typu bywają no, różnej jakości. Mam na ścianie różne słuchawki J B L, a mam bardziej otwarte, bardziej wokółuszne słuchawki Sennheisera, poprzez jakieś Soniacze, Bowers Wilkins czy Pioniery.
Co o tych słuchawkach? Słuchawki konstrukcji zamknięte, tak jak mówiłem, raczej plan V-ki, słuchawki konstrukcji otwartej. Rzadko się, znaczy rzadko, no są z konstrukcji otwarte, na przykład Grado S R sześćdziesiąt E czy właśnie Koss Porta Pro. Tutaj bywa różnie, jeżeli chodzi o charakterystykę dźwięku. No tak jak mówiłem, różne zastosowania ym, dla różnych ludzi. Ym, teraz następne słuchawki, ostatnie już wokółuszne słuchawki wokółuszne, na przykład Audio-Technica M pięćdziesiąt X. Są to słuchawki, które całkowicie chowają małżowinę uszną do słuchawki. Jak je zakładam, jest bardzo duży komfort, e, praktycznie no, bardzo dobre tłumienie. E, słuchawki tego typu są polecane dla osób, które, mm, których nie interesuje za bardzo to, że wyglądają jak w wielkich nausznikach. E, cenią sobie przede wszystkim jakość dźwięku, e, tłumienie od otoczenia. Oczywiście w przypadku słuchawek zamkniętych. Są też słuchawki półotwarte, niektórzy mówią otwarte. Tutaj praktycznie różnica się zaciera ze względu na to, że no nie wyobrażam sobie konstrukcji słuchawek tej wielkości z tymi przetwornikami, szczerze. Pewnie ktoś wymyśli taką konstrukcję, pewnie coś takiego istnieje, ale nie mogę sobie za bardzo tego wszystkiego wyobrazić. Ta konstrukcja to jest akurat A K G K dwieście czterdzieści M K dwa. Są to słuchawki półotwarte. One są głównie polecane dla osób, które słuchają muzyki klasycznej, lekkiej, delikatnej. Też dla wszystkich ludzi, którzy produkują dźwięk, produkują muzykę do miksu. Dzięki temu, że one mają bardzo neutralne, bardzo neutralne brzmienie, mają bardzo równe y, wszystkie pasma, nie faworyzują niczego. Y, te słuchawki, y, cóż, no, co więcej o nich, nie tłumią dźwięku z zewnątrz, nie nadają się raczej na wszelkie spacery ze względu na to, że są ogromne. Są raczej słuchawki y, typowo domowe. Tak jak mówiłem, słuchawki zamknięte są też bardzo często produkowane jako słuchawki Bluetooth. Mam tutaj całą praktycznie ścianę u góry słuchawek wokółusznych Bluetooth. Obecnie jednymi z najlepszych są Sony W H tysiąc X M trzy, jeżeli chodzi o zarówno tłumienie, zarówno jak i też redukcję szumu. Tak więc, jeżeli szukacie jakichś słuchawek, musicie przede wszystkim na samym początku określić, gdzie będziecie tych słuchawek używać. Czy to będzie głównie dom, czy to będzie dom przenośny, typu jakaś komunikacja miejska, czy to będzie uprawianie sportu. I dalej lecicie, czy to ma być konstrukcja, która lepiej sprawdza się w dynamicznych kawałkach, czy w klasycznych kawałkach. Oczywiście cena tutaj też gra dużą rolę. Jeżeli macie do wydania około tysiąc złotych, myślę, że ten poradnik tutaj Wam się e, sprawdzi w bardzo wielu procentach. Wiem, że mogłem pominąć jeszcze jakieś, jakieś różne rodzaje e, słuchawek typu asymetryczne e, do kanałówki, typu F I O F H jeden e, czy F A siedem, F H pięć. Są to słuchawki, które mają kabelek za uchem i da się je włożyć tylko właśnie w ten sposób, ponieważ są zawinięte, bardzo dobrze się trzymają. Słuchawki na przykład tego typu to są też Shury.
S E dwieście piętnaście. Co ciekawe, bardzo dużo perkusistów u mnie kupuje te słuchawki. Tak jak widzicie, słuchawki te po prostu mają taką konstrukcję, że kabel leci za uchem, wtedy się to wkłada do ucha, przekręca. Tłumienie jest świetne, wygoda również, komfort. Co do jakości dźwięku się nie będę wypowiadał, bo to oczywiście wiadomo, że to jest kwestia osobista. Tak więc y, dzięki za cierpliwość, za, za obejrzenie materiału. Jeżeli macie pytania, oczywiście zostawcie wszystkie pytania y, w komentarzach. Y, Jeżeli poszukujecie porady czy pomocy, spokojnie piszcie na adres gdansk małpa m p trzy store kropka p l. Postaram się Wam wszystkim odpowiedzieć w miarę możliwości i czasu. Zachęcam do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę. Tak więc na razie trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnej recenzji.